Moi drodzy, jest 18 luty 2025 roku. Tutaj Michał z DlaKuchni.com. Już teraz bardzo serdecznie zapraszam Was na to, abyście razem ze mną zobaczyli, co dzieje się na targach Expo Sweet w Warszawie. Tutaj ciężko się oprzeć niektórym z tych wypieków. Chyba musimy się skusić, Mateusz, na coś z tego. Mnie słyszysz? Słyszysz mnie cały czas, bez przerwy. Moi drodzy, właśnie dotarliśmy do stanowiska firmy Unox, włoskiego producenta pieców konwekcyjno-parowych i nie tylko. I właśnie dzisiaj firma Unox ma premierę jednego ze swoich innowacyjnych urządzeń, na którą serdecznie Was zapraszamy i za kilka chwil porozmawiamy z dyrektorem tej firmy o innowacyjności tego urządzenia. Moi drodzy, mijają godziny od naszego przybycia na SWEETEXPO 2025 i musimy Wam powiedzieć, że nasz zachwyt, podziw jest coraz większy, ponieważ jest tutaj ogrom firm, wielu producentów i tak naprawdę jeśli zastanawialiście się i mieliście wątpliwości, czy warto tutaj przyjechać, to my chcielibyśmy je całkowicie rozwiać. To miejsce, gdzie jeśli chcecie się rozwijać, jeśli chcecie, aby wasza gastronomia była na wyższym poziomie, to jest to miejsce, które jest konieczne, aby odwiedzić. Moi drodzy, nasz dzień na targach Expo Sweet jako dla kuchni.com powoli dobiega końca. Porozmawialiśmy, zdobyliśmy wiedzę, wymieniliśmy się kontaktami i wierzymy, że to pomoże w dostarczaniu jeszcze lepszych rozwiązań dla Waszej kuchni. Także zapraszam do kontaktu, pamiętajcie o nas dla kuchni.com.